dziwić, że zrobiła swoje tam, jak oni to nazwali? Potrzeb, pilną potrzebę przeglądu przetargu na F trzydzieści pięć. O, no i zahamowali w ten sposób właśnie zakup F trzydzieści pięć.
Mhm. Ja się tylko odniosę jeszcze do tej ceny równowagi, o której mówiliśmy, bo zawsze była zachowana cena równowagi pomiędzy euro a dolarem.
Mhm.
I to jest tak, że wiecie, z jednej i z drugiej strony bardzo się tutaj wszyscy bili o to, która waluta będzie tańsza, a dlatego, żeby właśnie ta gospodarka się napędzała na tego, nie? Ale na chwilę obecną te obie gospodarki są w miarę w dobrych tutaj poziomach i tak nie ma za dużego takiego tutaj, nie wiem, nacisku na to, żeby, żeby ten dolar był tak jak gdyby słaby, żeby tam ta gospodarka amerykańska, no chyba że faktycznie oni całe tutaj, całe know-how chcą przerzucić z powrotem do Stanów Zjednoczonych i potem puścić to, nie? Jeszcze tak przy okazji powiem wam, że idzie, idzie transmisja na YouTube, także ostrożnie ze słowami, żeby nie poszło, ale to tylko piętnaście minut na
No na to wygląda właśnie.
O,
zakończenie naszego tutaj tego, o, jak gdyby tych dni otwartych, bo będziemy się tam żegnać zresztą. Ale może będzie coś jeszcze tutaj ciekawego. I ta cena równowagi, tak jak samo mamy złotówkę. Zobaczcie, jeżeli mamy złotówkę do dolara, złotówkę do euro, to też nie może być złotówka za silna, bo wtedy nasi eksporterzy bardzo na tym tracą i nie jesteśmy konkurencyjni. I w drugą stronę, jeżeli, jeżeli złotówka będzie za słaba, no to będzie też inaczej to, nie? Wychodziło. I zawsze jest taka cena równowagi, która jest i która dobrze, dobrze wpływa na jedną i drugą gospodarkę.
tak jest. A złotówka do dolara to jest strasznie y, walor, który nie wiem, jak wy macie doświadczenie, ale dla mnie jest takim trochę zagadką, bo czasami to jak z podręcznika, strefa, spadek, test i jazda, a czasami to powiem wam, że po prostu y, enigma po prostu, jeśli chodzi o zaliczenie. Czekam na tą strefę trzy siedemdziesiąt. Jestem ciekawy, czy tutaj dojedziemy, szczerze mówiąc. Złotówka do dolara, przepraszam.
Ja cały czas tą samą strefę mam, którą masz ty tutaj wyznaczoną.
Mhm.
Już od dłuższego czasu.
A ja się zastanawiam, czy teraz nie ruszą właśnie z takiego tam małego dzyndzla w tej konsolidacji małej i że stąd nie pojadą jeszcze raz odbić, bo zobaczcie, jest wyczyszczone są te wierzchołki tam, wyczyścili, potem niby jak to miała być akumulacja, to miało być przetestowanie, mieliśmy do góry jechać, ale ta złotóweczka jest tutaj mocno i silnie stoi.
Tak.
Tylko pamiętajcie, że my od razu w cenach mamy już ten pokój na Ukrainie, który będzie, powiedzmy, który ma być. Dlatego ta złotówka się tak umacnia. I ten cały swing, te ostatnie trzy czerwone świece, które tam na tych dniowych poszły albo coś, no to taki już jest wyraźny, że wszyscy grają pod to. I teraz jak, jak już to się wydarzy, pamiętajcie, jak to się wydarzy, to będzie jeszcze jedno zejście takie czyszczące, mocne i będzie już, to będzie w cenach i będzie powrót. Pojedziemy zupełnie w drugą stronę.
No tylko technicznie dla nas ten trend idzie, zdaje się, tak, nie?
No dalej spadkowy jest, tak.
Więc dopiero, no, więc dopiero obszar zainteresowania zaczyna się gdzieś tutaj dopiero, no. Nad linią trendów tutaj, żeby nie było, że to tu pokażę. Mamy tutaj linię trendu, która jest respektowana wielokrotnie i tutaj, no tutaj mamy, zobaczcie, taniec wokół tej linii trendu tak naprawdę, tak? Wybicie, przyjście. Czy ta linia trendu od dołu będzie respektowana, to się dopiero tak naprawdę dowiemy. Może z tej strefy, o której Tomek mówił, bo faktycznie tutaj są pieniądze też położone. Przesunę.
No oni tu się mielą, mielą się teraz tutaj i teraz będzie właśnie, co tu się dalej wydarzy, nie?
Są trochę położone. No. Mhm. Tak. I to nawet ja to skasuję. Jak patrzę na, ten, na to, co się dzieje, to to mi nie skasuje. No, czy trzeba czekać wyżej. A euro do dolara?
O, czekajcie, bo rynki, rynki się ruszyły, zobaczcie, bo Forex się otworzył, także warto spojrzeć i zobaczyć.
Przepraszam, euro do złotówki, przepraszam. O, no to euro U S D w strefie naszej podażowej, która jest słaba. No to skasuję, to, to moje wymysły. No, niewiele widać na razie. O, na ujku widać, Asiu.
To jeszcze chyba zależy od dostawcy wykresu, bo ja jeszcze faktycznie na swoim nie widzę.
Tak, tak.
Na Oandzie.
Ale co chcecie, to już wam powiem. <laughs>
O, o.
<laughs>
<laughs>
Euro-dolar niezmiennie praktycznie jeden zero osiemdziesiąt siedem, ujka jak chcecie to, bo ja jeszcze mam premarkety na tym i widzę.
Ujek,
Ujek sto czterdzieści osiem siedemset dwadzieścia siedem.
Wola Boga. Odpalam giełdę, momento.
Mm.
no, ujek się luką, jakąś mini luką w górę otworzył, to widzimy. U S D P L N jeszcze stoi, kabel stoi.
Tylko, tylko pamiętajcie, że teraz płynność jeszcze jest słaba i to się będzie zmieniać w trakcie, bo teraz spready mają większe. pięć minut pierwsze to jest tak, że oni mają jeszcze duże spready pomiędzy tym wszystkim i dlatego to może też mieć wpływ na to, czy to się otwiera luką, czy nie.
Hmm.
Że niby widzimy lukę, ale jej praktycznie nie powinno być, albo będzie z, z tutaj nie będzie jej generalnie, nie?
No nie, Forex na razie stoi. Macie jakieś prośby tam o, o pary walutowe? To zerkniemy od razu.
A to może zacznijmy od tego, że my się zastanówmy, jak w kontekście środowych wydarzeń wygląda euro do dolara, Brytyjczyk do dolara, ogólnie te rynki dolarowe.
No dobra.
No, no jak w...
Bardzo fajny pomysł. No pytanie jest jedno, bo jak dla mnie, to czy to jest strefa waszym zdaniem na to, żeby stąd już spadać? Jeszcze sobie Fibo rozłóżmy tutaj od tego szczytu.
ja uważam, że jest.
Ty uważasz, że jest.
W sensie... Chci-
Moim zdaniem ten ruch, który poszedł mocny do góry, dosyć mocno spowodował wykupienie na tym rynku,
mhm.
Mhm.
więc jakaś korekta by się przydała.
Powie...
No te puste świece fajnie by było tam gdzieś zejść sobie stestować.
Mhm.
Tak, i ja, to, to ja będę adwokatem diabła, ja powiem, że ja się spodziewam do dołu, ale dopiero gdzieś tutaj.
Wiecie, no tylko powiem wam tak, yy, ale co się spodziewasz, że jeszcze wyjazd tutaj?
Tak.
Znaczy, wiecie co najbardziej mnie tutaj niepokoiło, że jak mieliśmy wypowiedzi pani Christine, potem konferencję i teraz będziemy mieć znowu przeciwstawne, bo będziemy mieć teraz Powella, to może on znowu spowodować umocnienie dolara, nie?
No tak, może. To prawda.
Wiesz, nawet nie, nawet nie samymi tutaj powiedzmy obniżeniem stóp procentowych, jeżeli taka by była możliwość, tylko wypowiedziami, które tam będą.
Tylko ja się zastanawiam, znaczy tak, ale Tomku, my mamy razem przyjemność przecież i z Asią, i też z Rafałem, nie tylko śledzić na tej grupie wypowiedzi Powella, zawsze robimy live'y praktycznie albo konferencje od prawie dwóch lat.
Mhm.
I czy on kiedykolwiek powiedział coś poza scenariusz?
No zawsze, zawsze mówi poza scenariusz. Mówi o tym, że można kapustę kupić, że można wszystko, tak jak tutaj macie przykład innego prezesa banku.
Tak. Znaczy ja inaczej.
Jeszcze miałem mówić, czy ty o tym samym prezesie mówisz.
No, nie, nie, no po prostu powiem wam, że
Nie, bo chodzi...
Słuchajcie, ja bym nie lekceważył
jakby rozdawali...
No.
projekcji ekonomicznych z godziny dwudziestej, które zostaną opublikowane. Ja bym tego nie lekceważył. To moim zdaniem może powodować większy ruch.
Mhm.
Tak, masz rację, Rafale, masz rację, tylko ja się zastanawiam, jeżeli rynek, jak wiemy, wycenia, i to jest już w cenach, wiadomo, nie? Ale rynek wycenia dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na mm, pozostawienie stóp procentowych na tym samym poziomie po świetnych danych gospodarczych, świetnych danych inflacyjnych.
Kontynuacja powinna być.
No właśnie,
A nie ruch.
No dobrze, ale rynek, ale skąd wiecie, czy nie będzie?
dokładnie. No ja nie mówię, ja, ja, ja właśnie, jeżeli
Ale mówimy o kontynuacji obniżania, czy kontynuacji ruchu?
my nie
Kontynuacji ruchu.
kontynuację ruchu.
No ruch powinien być, ale przydałaby się znowu korekta jakaś tutaj, nie?
No ale to słuchajcie, jeżeli na przykład, to teraz jest spekulacja czysta, jeżeli F O M C podniesie, y, mm, podniesie, p-,
Obniży.
Stopy procentowe pozostawi na niezmienionym poziomie, ale projekcje na przykład inflacyjne do końca roku podniesie.
<laughs> Tak. Tak.
Bo Trump, bo cła, bo coś.
Mhm.
No to wtedy macie, y, momentalnie spada z dwóch
Mhm.
Mhm.
obniżek do końca roku, czy z trzech, które mamy dzisiaj, momentalnie na jedną na przykład.
Albo w ogóle nie.
W jednej wycenie.
Albo w ogóle nie.
Tylko, że
Albo w ogóle.
I wtedy dolar się umacnia.
tak, pytanie, czy...
I wtedy mamy tak.
Pytanie...
I wtedy mamy tak, jak mówi Asia.
Tak.
Tu.
Ale słuchajcie, korekta jeden do jeden, bo ja już oczywiście falowość zmierzyłam, chociaż to na Forexie wiecie jak z falowością. I powiem wam tak, nawet by tam płaska była, jako dwójka tam zabrakło pół milimetra do zero piątki, ale to nie o to chodzi, już po-, pomijając falowość. Zwykłe jeden do jeden. Nie, nie, tam na, na mniejszym, na tym ostatnim impulsiku, na samym tym ostatnim. Zwykłe po prostu jeden do jeden tego, głębokie, tego, tego głębokiego zejścia tutaj, to już nam daje właśnie ten ładny punkt taki przetestowania tej całej, wiecie, tego całego, o, dokładnie.
Mhm.
Mi się ten scenariusz bardzo podoba.
No okej.
Dobra, ja tak jeszcze wtrącę do tego, wtrącę do tego
O, minie.
<laughs> Czemu?
Powella.
<laughs>
No bo gdzie się zatrzyma? W jakich świecach?
No na tym, wiesz, na jeden dwa siedem dwa.
No słabo tutaj.
Mm, na wsparciu tutaj z tego, tak?
Czego, no.
Okej. I ja myślę, że ja, się, ja widzę, ja, ja, ja uznaję absolutnie wasze argumenty, bo jeżeli my na przykład na tej korekcie z tej strefy wybijemy to, to ja się zgodzę z Asią. My możemy tutaj spaść. Ale ja nie wierzę, że my wybijemy ten pomarańczowy poziom jeden zero siedem siedemdziesiąt sześć.
Bo słuchajcie, ja bym jeszcze jedno tylko dodał, no bo Powell i, i, i generalnie Fed, no to zawsze oni opierają się, to co, to co mówią, dzieje się na podstawie danych z ostatniego kwartału, tak?
No.
Eee, historycznych danych. Jak oni są w stanie przewidzieć wpływ ceł Trumpa, które są zmieniane w ciągu dwudziestu czterech godzin? Eee, nie przewidzą, czy inflacja wzrośnie, czy spadnie na podstawie tego, co on robi, bo to się może, to być, może być nieaktualne za tydzień.
Ale oni tego nie będą przewidywać.
No ale strzelają się dniami.
To rynki będą przewidywać. To rynki będą przewidywać.
Oni, oni trochę też przewidują, bo oni to badają w jakiś sposób.
Słuchajcie.
To jest tak samo jak my w Polsce mamy takie indeksy jakby, mm, no, znaczy my mamy w Polsce takie badanie wśród przedsiębiorców co miesiąc i, i wśród konsumentów, y, takie, które też gdzieś tam do GUS-u wchodzą, wchodzi i do, i do N B P u też. E, I Stany robią podobnie. Oni też, oni też to ba-, badają w pewnym sensie jakby oczekiwania inflacyjne, nie? Między innymi. Więc trochę jakby to mają, można powiedzieć, to mają tak z tego tygodnia na tydzień, ale no to jest, ale to, to rzeczywiście ta zmienność, y, te, tego wszystkiego, y, tak jak Marcin mówisz, jest, y, no to wiesz, to ciężko jest naprawdę nadążyć.
Będzie duża, będzie problem.
No.
Problem będzie cokolwiek przewidzieć i pytanie, czy, czy Fed na następnym posiedzeniu nie będzie mógł się do tego odnieść jakoś, ale na tym, kurczę, no, no zobaczymy, zobaczymy, nie?
Ale wiesz, oni zawsze mogą, mogą z uwagi na to, że jest niepewność, mogą powiedzieć, my nie obniżamy, bo nie wiemy, co będzie.
No tak.
No i dolar się wtedy umacnia. Wtedy lecimy do dołu i mamy odpowiednie miejsce.
Znaczy,
Może być, może być tak, że on nawet tylko i wyłącznie powie, że na następnym posiedzeniu zdecydujemy, czy ilość obniżek w tym roku będzie taka, jak planowaliśmy w związku z sytuacją na rynku i pewnie to wystarczy.
tak.
Mhm.
I, i to już wystarczy, że, żeby wzbudzić jeszcze większą niepewność niż jest, nie?
No i faktycznie chyba ta konferencja będzie kluczowa tutaj. Jeżeli on mrugnie okiem w stronę, że nie wiem, dwie obniżki są w grze.
Lewym czy prawym?
No właśnie, dwie obniżki są w grze, czy coś takiego na przykład, to faktycznie możemy dostać umocnienie się albo no, osłabienie się dolara w tym przypadku. Nie? Bo teraz ile wyceniamy obniżek stóp procentowych? Dwie, mówiliście?
Już ci mówię, w tej chwili rynek wycenia zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć do końca roku, to masz tam powiedzmy, że trzy.
Mhm. Aha. Okej.
A tak na marginesie to chcieliśmy podziękować tutaj, znaczy pogratulować, przepraszam, zwycięzcom naszego konkursu.
Właśnie, tak, zgadza się, dokładnie.
Jakbyś...
Gratulujemy serdecznie Gawro, Gawronowi, gratuluję zwycięzcy pierwszego miejsca, Zawias sto jedenaście, drugie miejsce i trzecie miejsce Daro. No i czwarte, piąte Michał i Myszak. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom konkursu Gambitu Tradera. Yy, nagrody, jak było ogłaszane, dostęp do grupy, więc widzimy się w przyszłym tygodniu, widzimy się też w kolejnym. Serdecznie, serdecznie gratulujemy.
Także jeszcze raz gratulacje dla Was i będziecie z nami tutaj przez dłuższy czas, miejmy nadzieję, i się tutaj do społeczności mocno tutaj jak gdyby wgryziecie. O, to tak na marginesie było.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. O, jest news, sell the news.
A wracając do, wracając do inflacji, to ja uważam, że w tym roku nie będzie obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych.
Dobry wieczór.
Dopóki Trump będzie, dopóki Trump będzie tak machał cłami na lewo i prawo, <clears throat> to wszystkie przedsiębiorstwa, które bazują na e, towarach z zagranicy albo na, na półproduktach czy na surowcach, będą y, robiły sobie bardzo duże zapasy w tym roku.
Też myślę.
I to już, już się dzieje.
Już chyba robią, nie? Już robią.
No.
Już jest, już jest, już jest zwiększony import, a zwiększony import wpływa na wzrost inflacji.
Nie.
A jeżeli w tej chwili dolar się osłabia, to mamy podwójny efekt.
Mhm.
I ja uważam, że tego jeszcze, nie wiem, czy rynek to w sumie wie, czy nie, ale na pewno te przewidywania do obniżek stóp według mnie są nietrafione w tej chwili.
No, jednym z takich...
Opierają się na danych, które były przedtem. Nie biorą, nie wzięły pod uwagę tego, co jest aktualnie, więc może być to, co mówiliśmy, że e, faktycznie może wyjść Powell i powiedzieć o tym, że jest duża niepewność co do tego, co do tej sytuacji i będą podawać czy aktualizować w przyszłości ilości obniżek.
Czyli, no,
Nie?
Ale spójrzcie, w którym miejscu my się znajdujemy.
czyli w skrócie uważasz, że po prostu inflacja, inflacja wzrośnie i nie będzie obniżek stóp. Albo będzie dalej spadał przy takiej niepewności.
A ja, a ja wam powiem tak, nie. Ja wam powiem tak, nieważne co będzie i co powie Powell, jesteśmy w kluczowym miejscu. Jeżeli na przykład w tym poziomie i w tym punkcie dotrwamy do środy, to gwarantuję wam, że z tego się odbiję na eurodolarze.
Mhm.
Nie mówiłem o D X Y, tylko mówiłem o eurodolarze. Jeżeli tam do środy się będzie ta cena tutaj konsolidowała w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, to gwarantuję wam, że w środę jedziemy na dół na południe i będzie się dolar umacniał.
I jeżeli tak będzie do środy, to w pełni się z tobą zgadzam, żebym oczekiwał ruchu albo ze strefy A S I, albo niżej tutaj z-, jeszcze z testu jakiegoś. Tutaj tego, co jest niżej.
Mhm.
Tak, tak. Tu się w pełni zgodzę.
Jeszcze wam wrzucę jedną rzecz z tego, z tego Bartosiaka i Pospieszalskiego, bo właśnie między innymi padło tam takie zdanie, że, że ten cały bałagan, ten cały chaos, który Trump robi z cłami, to jest trochę takie relatywne wzmacnianie Stanów Zjednoczonych, paradoksalnie, w dłuższym terminie jako tego właśnie rozgrywającego, który będzie paradoksalnie najbezpieczniejszą opcją. Na razie robi największy bałagan, ale robi bałagan innym, tak? Znaczy w sensie jakby w, w innych krajach robi problemy, bo, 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 bo generuje tam zmienność i w związku z tym jakby to oczywiście to jest hipoteza, nie? Że właśnie, że właśnie przez to, przez to Trump tak, tak mocno rozwala te inne rynki, inne kraje, zmusza je też do jakichś tam nagłych reakcji, właśnie po to, żeby później, jak już skończy, to żeby właśnie mieć te argumenty, że widzicie, no my, u nas już jest spokojnie, my już jesteśmy tą, sta-, to, tą stabilną gospodarką, inni tam jeszcze my cały czas mają problemy, bo im zrobiliśmy te problemy i w związku z tym tak naprawdę no kupujcie nasz dług, nie? W dużym skrócie.
Mm-hmm. Znaczy, no o kurczę, to, to jest taka zagrywka w stylu spalimy ten las, by posadzić tu ziarno kiedyś.
No, no tak, ale wiecie, no Amerykanie jednak mają, mają skłonności do takich zagrywek, tak? Znaczy przynajmniej tak mi się wydaje z tej historii, którą ja kojarzę.
No, masz, ra- no, masz rację, no. Masz rację, tylko jest y, dla nas traderów, kurczę, no teraz kolejne mm, firmy odwołują swoje kontrakty. Elon Musk dzisiaj przyrównał, nie pamiętam nazwiska, ale jakiegoś meksyka- meksykańskiego miliardera, po prostu napisał na Twitterze, że jest miliarderem w Meksyku, więc on jest, y, wiadomo, że jest powiązany z gangami.
I gościu po prostu wziął i wycofał swoje wszystkie kontrakty ze SpaceXem, co kosztowało dwadzieścia dwa miliardy dolarów. No to są trochę szalone ruchy dla, dla traderów, bo tego się nie da przewidzieć, że ktoś napisze tweeta. My naprawdę zamiast patrzeć na wykres, to trzeba na jednym ekranie mieć wykres, na drugim Twittera w tym momencie. No.
No. Ciekawe jest.
To nie masz drugiego ekranu?
Mam, mam, ale na jednym ekranie mam Discord, żeby tutaj właśnie patrzeć na poproś Gambita, po, rozmawiać z naszymi członkami naszej społeczności na czacie surowce, a na drugim mam wykres.
<laughs>
Tu trzeci ekran jest potrzebny na Twittera, osobne konto anonimowe, tylko Trump i tylko Musk i patrzy, co oni piszą. No.
Tam, żeby Muska obserwować, to musisz mieć subskrypcję. <chuckles>
A, <laughs> god damn. No ale, ale,
I tak Musk tak mocno się promuje na swojej własnej platformie, że ja go nie obserwuję i tak mi co chwila wywala jego tweety i Trumpa.
Tak, tak, tak.
no ale po, po, popatrzmy na Teslę za to.
No to już za dwie minuty za późno nieraz.
No. Ja, i, ja pamiętam jak dziś i zaraz, zaraz Tomek mnie tutaj walnie, że znowu coś tam, nie wiem, jakąś wazeliną czy coś, ale ja pamiętam, jak poznałem Tomka i chyba byliśmy tutaj czy tutaj i było hasło wtedy wszędzie w internecie, że Musk sprzedaje udziały w Tesli, Tesla się pali, nic z tego nie będzie, dramat, w ogóle uciekamy i tak dalej. I Tomek mówił wtedy, że to większej bzdury na życie, w życiu nie słyszał i co się stało od tego momentu. A teraz słyszymy, że tam Musk wymusza łamanie praw pracowniczych w Niemczech, Tesla się pali, Tesla będzie zniszczona, nazista i jeszcze inne parę rzeczy.
Ja dzisiaj wrzucałem właśnie to na grupie, że ja bym Tesli dalej nie skreślał. No, wrzuciłem tą analizę i, e, ja uważam, że jesteśmy w fajnym miejscu w tym momencie.
No. No dokładnie. A właśnie ten sentyment negatywny to mnie nawet
Dokładnie.
Wyciszmy szum, tak, wyciszmy szum, popatrzmy na wykres, jesteśmy w fajnym miejscu.
bardziej przekonuje.
Dokładnie tak. No i tak to działa. No ta, tutaj nie ma nic więcej do dodania nawet.
Poza tym wiecie, Tesla to, to nie chodzi o to, że Tesla to są samochody, tak? Tam jest i Optimus, tam są po-, powiązania z innymi biznesami Muska typu Neuralink i tam inne rzeczy. To są jakby, mm, gotowe przepisy na tę branżę przyszłości, nie? Które po prostu ten jeden człowiek ma, ma gdzieś tam w swoich dłoniach. To jest ten SpaceX, który gdzieś tam się dzisiaj zdokował ze z tą stacją kosmiczną i tam tych dziesięciu astronautów.
Dokładnie. A ratu-, ratując astronautów, tak.
No, dokładnie.
Mhm.
I wiecie, i po prostu, y, takie biznesy, e, tak samo, to samo zresztą myślę o Uberze na przykład, czy o Amazonie, nie? Że my je kojarzymy z jednym jakimś produktem i tak nam się wbiło w, w pamięć, że nie wiem, Amazon to sklep, a Uber to taksówki, e, a tak naprawdę to, to są firmy gotowe do tego, żeby bardzo elastycznie się dopasować do tych, do, do nowych potrzeb rynku i bardzo szybko się przestawić. Więc ja wcale nie wykluczam, że za dziesięć lat Tesla dalej będzie sobie gdzieś tam funkcjonować, będzie dużo wyżej niż jest teraz i wcale już się nie będzie młodym ludziom, na przykład młodszym pokoleniom kojarzyć z samochodami, bo będą robić coś zupełnie innego, nie?
Takich ciekawostek, e, co też gdzieś tam niedawno mi się pojawiło na, chyba na Twitterze. Wiecie, ile udziałów w Tesli ma Elon Musk? dwanaście przecinek osiem procent tylko.
No bo resztę sprzedał tutaj w dołku podobno.
<laughs>
<laughs>
Poza tym on też Tesli wcale nie stworzył, tylko ją kupił, nie? W odpowiednim momencie
Tak,
A, no
i zaczął.
ale, ale teraz...
to jest, to jest, to jest długa, długa historia.
Ale Marcin, dobrze, dobrze mówisz, bo teraz on będzie podkupywał znowu te akcje i, i tak, i potem na szczytach znowu będzie to sprzedawał, nie?
Wygrał nawet sprawę. Być może. No.
Elon się zorientował, że on się zorientował, że na Dodge'ach i na tych może tyle zarobić, bo pamiętajcie, pierwsze spekulacje, które miał na Bitcoinie, że i na Doge'u, czyli tam wrzucenie tweeta, że Tesla będzie przyjmowała rozliczenie w Bitcoinie i w Doge'u, to mu dały zarobić tyle, co przez cały rok na Tesli, na sprzedaży samochodów.
No.
I to go tak podkusiło, że kurczę, on może samym tweetem, oczywiście S E C się zainteresował tym, ale tyle z tego było, nie? Bo on tak w sprytny sposób to rzucał, że tweetował i tyle, nie?
Tak, on, on
Nie było wyraźnie powiedziane od A do Z, że tak, a nie inaczej to będzie.
albo wrzucał później tylko i wyłącznie ten, jakąś emotikonkę z Dożem i to wystarczyło.
No, z, z ruszającym się pieskiem też, jak macie na tego, nie?
No.
No ale Doge też, zobaczcie, on wjeżdża, tutaj Kuba też pokazuje właśnie, że tu jest też dobre miejsce do tego, że no zobaczymy.
Tak.
Dobre miejsce do podkupienia, a potem na szczytach znowu do sprzedania, nie?
Zobaczcie, zobaczcie, jak Tesla wygląda.
No, nie, Tesla też wygląda. A zobaczcie nawet jak Nvidię sobie poruszaliśmy, no to Nvidia, przecież ona pięknie chodzi technicznie tak, że tam można łapać. My łapaliśmy tą pierwszą korektę, co tam było, potem nowy wierzchołek dostaliśmy. Teraz ona też zjechała tutaj do naszych stref i też może jechać po nowy wierzchołek, gdzie po prostu, wiecie, po tych wszystkich, może nie wynikach, ale bo oni, wyniki są cały czas dobre, tylko po predykcjach na następne oczekiwania, które będą w rynku, gorzej to wygląda, ale to jest idealne miejsce do tego, żeby, żeby podkupić do nowych wierzchołków, na nowych wierzchołkach znowu to sprzedać, tylko uwaga, bo to dystrybucyjnie zaczyna wszystko wyglądać na tych wierzchołkach. No i zobaczymy. Ja uważam, że jeszcze nie jest koniec tutaj na tych technologicznych spółkach tej hossy i to jeszcze może być dużo, dużo wyżej. Myślę, że te dwieście na tym, na Nvidia powinniśmy spokojnie sobie dostać.
Oczywiście, że tak. Ja się w pełni zgadzam, bo zobaczcie, co się dzieje teraz. No, spółki związane z A I biją się o prymat. Coś jest, ta taka wielka korekta to jest DeepSeek, tak? I, wymyś-, i myślimy naprawdę, że to jest wszystko, nikt nie, nie da nowego ogłoszenia teraz, że on ma coś nowego, on ma coś super, on ma coś wspaniałego. To jest dla nas, dla konsumentów teraz najlepszy czas, jeśli chodzi o technologię A I, bo każdy będzie się przechwalał, co wspaniałego nowego zrobił. A jak Nvidia ogłosi, że coś wspaniałego nowego zrobili, to z tego kanału No fajnie by było po zaliczeniu tej strefy, ale już pomińmy to, to z tego kanału wystrzelimy tam w górę.
No, ale zwróć uwagę, że DeepSeek jak wchodził, to było tak, że oni go wzięli, a dopiero mass media go rzuciły na tapetę po tygodniu. Czyli to też była piękna manipulacja, bo to nie było...
Weekend. To jeszcze w weekend, w piątek wieczorem, nie? Po zamknięciu rynków.
Mhm.
Żeby się zrobił
Tak, to nie było grane, tak. To nie było grane od razu, tylko było grane później, po czasie dopiero i tam było, wiecie, wszystkie mass media puściły po prostu parę w ruch i jak się otworzyło, wiecie, w poniedziałek, to już była panika, bo jest, dniu, co to jest i w ogóle, nie?
No, właśnie już była nakręcana ta panika w weekend na Twitterze, nie? I to, i to w sumie się, ja na przykład spodziewałam się, że te, że, że te spadki będą jeszcze większe właśnie przez tą panikę na Twitterze, nie? A potem, potem się okazało, że tam rynki to szybko wyprostowały. No, dokładnie. One
Amazon, Meta jest w ogóle w fajnym miejscu aktualnie.
A M D.
Amazon, Amazon też jest dość ciekawym. Google jest praktycznie też w blokach startowych, także
No, A M D też, nie?
No to, to, to czy macie to samo na tych spółkach, co ja mam na surowcach, bo kakao mi się mieli tutaj, w, tutaj też cały czas pozostaje w jakiejś konsolidacji pomiędzy strefą popytu a podaży i czekamy aż wyjście.
no. Mhm.
Ropa tak samo tak naprawdę, pomiędzy jedną po prostu globalną strefą popytu a lokalną strefą podaży, ale nie umie sobie z nią poradzić, a trend mamy jaki mamy. Więc przyszły tydzień i kolejne tygodnie będą niezwykle ciekawe i na spółkach, i na surowcach w takim razie.
A na tej ropie to powiem wam, że jeszcze takiego wybicia mi brakuje, bo tu fajnie zaczyna się konsolidować na dole, tylko takie bach, wybicie jeszcze z tych, tutaj wybicie tych dołków, wysadzenie tu ostatnich ludzi i powiem wam, że możemy jechać troszkę do góry.
Mhm. Tak.
O. Oczywiście, no nie, nie po osiemdziesiąt tam albo dziewięćdziesiąt, tylko też jakaś korekta też w tym ostatnim ruchu, czy coś jakaś tam się tam duża zrobiła.
Tak, tylko
No, jakaś taka większa korekta jak tam jest.
no fajnie by było powtórzyć jeden do jeden którejś z tych, nie? Chociażby na przykład, nie? Byłoby miło bardzo, bo tutaj jednak wybyliśmy tych dołków, jeszcze nie wybyliśmy, wybyliśmy, przepraszam, mamy pomarańczową linię, ale te dołki jeszcze zostają. To jest zagadka trochę do, do przemyślenia, co tu, co tu z tymi dołkami zrobić.
Mhm.
Nie mówiąc o tych oczywiście.
No dobrze, YouTube'owi już dziękujemy. Transmisję kończymy i dni otwarte też już wkrótce będą za nami, także na chwilę obecną będzie troszeczkę mniej z powrotem live tradingu na YouTubie, a bardziej tutaj już na grupie u nas. Także dzięki, że byliście, na razie, powodzenia.